Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Z okazji Zimy w mieście będą organizowane zajęcia dla dzieci i młodzieży. Będą to bezpłatne zajęcia z gimnastyki korekcyjnej i zajęcia na siłowni. Zajęcia z gimnastyki korekcyjnej będą dla dzieci od piątego roku życia, we wtorki i w czwartki od godziny piętnastej do szesnastej. Natomiast zajęcia na siłowni będą również we wtorki i w czwartki od godziny dziesiątej do jedenastej dla młodzieży od trzynastego roku życia. Mamy trenerów, którzy są trenerami doświadczonymi i będą prowadzić tego typu zajęcia, więc dzieci będą pod pełną ochroną, będą mieli dosyć ciekawy zestaw ćwiczeń ogólnorozwojowych poprzez zabawę, poprzez rozmowę z dziećmi na temat zdrowego stylu życia, więc jak najbardziej, jeżeli to się spotka z zainteresowaniem ze strony rodziców, to pomyślimy o stałych takich zajęciach dla dzieci. Mogą przyjść, mogą skorzystać. Jeżeli rodzice chcą, mogą zadzwonić do nas, zapisać takie dziecko i, i później przyjść, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zajęcia są bezpłatne w okresie ferii od szesnastego do dwudziestego dziewiątego stycznia. Dobrze by było się zapisać. Myśleliśmy o tym, żeby nie było zapisów i taka informacja została podana. Natomiast dobrze by było, jakby rodzice mailowo bądź telefonicznie jednak wcześniej się zapowiedzieli, dlatego że mamy ograniczoną ilość miejsc.